Dzień dobry, moi drodzy. Znajdujemy się, tak właśnie, w Emilcinie. Jesteśmy przed pomnikiem UFO. Tak właśnie, w naszym kraju nawet takie pomniki się stawia. Stawia się pomniki niezidentyfikowanym obiektom latającym. Tutaj w tym miejscu właśnie, o, a tutaj mamy nawet wbudowaną, wkopaną raczej, o, chyba widać, kapsułę czasu pod tym kamieniem. Pewnie będą wygrzebywać kiedyś. A tu właśnie mamy taki piękny pomnik. No i las, piękne okoliczności przyrody. I tutaj właśnie gdzieś, dawno, dawno temu, tutaj można sobie nawet przyjechać na grilla i pohuśtać się, posiedzieć na ławce i pobytować w miejscu, w którym w 78 roku, w maju, porwano Jana Wolskiego. Kto go porwał? Porwali go kosmici. Potworaki go porwały, które tu gdzieś, jak Jan Wolski pewnie tutaj drogą jechał swoim wozem, może gdzieś w tamtą stronę, to podobno wskoczyły na jego wóz i zaczęły dziwnie świergotać. Dlaczego o tym mówię? No bo właśnie ta historia stała się troszeczkę kanwą opowiadania w zbiorze opowiadań Widzący Bogowie i Stwory, opowiadania Potworaki, które znacie, mówicie, że nawet wam się podoba. Taki trochę zaczyna się jak horror, a kończy się, nie będę mówił jak, sami przeczytacie, kto nie zna, a kto zna, to no ten zna. I to jest właśnie to miejsce. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda. 44 lata temu lądowało tu UFO. Nie wiem, czy lądowało to UFO, ale miejsce urokliwe. Trzymajcie się. Sława.